Sponsorem zabawy jest TransferGo. Szybkie i tanie przelewy międzynarodowe. w w w kropka transfergo kropka p l. Słoneczny transfer w Radiu Star, czyli TransferGo wysyła na wakacje.
Bésame mucho. No dobrze, nie będę tu śpiewał. Mam nadzieję w każdym razie, że śpiewająco dzisiaj leci wam środa, dziesiątego sierpnia. Czas na kolejny finał zabawy Słoneczny Transfer Radia Star. We wczorajszym finale szał, ciał, prawdziwe emocje. To był totalny kosmos, gdzie Klaudia z Londynu zgarnęła wycieczkę marzeń dla siebie, dla swojego boyfrienda na Wyspy Kanaryjskie i będą się już wkrótce wygrzewać za sprawą TransferGo, szybkich i tanich przelewów międzynarodowych. Ci to mają rozmach. No, tymczasem na antenie Radia Star kolejny finalista, który mam nadzieję powtórzy wyczyn Klaudii z dnia wczorajszego i wybierze się na Wyspy Kanaryjskie ze swoją wspaniałą rodziną. Dzwonię do Artura. Artur...
Halo?
O, halo, halo, jak szybko odebrał. Dzień dobry, Artur, witam cię bardzo serdecznie. Słoneczny Transfer na antenie Radia Star. Marcin Słoneczko, kłaniam się. Dzień dobry.
Witam serdecznie, panie Marcinie.
Cześć, Arturze. Artur, panie i panowie, nad jeziorami mazurskimi w chwili obecnej, a konkretnie w Mrągowie. Nie oderwałem od kąpieli?
Wiesz co, Marcinie, e, troszeczkę nam się pogoda popsuła, także w tej chwili nie ma mowy o kąpieli, temperaturka spadła niestety w Polsce i, i raczej po mieście chodzę, zakupy robię.
O. Aha. Rozumiem, rozumiem. Artur z Derby, panie i panowie, obecnie na wakacjach w rodzinnym Mrągowie, stolicy country i nocy kabaretowych. No, opowiadaj swoją wakacyjną przygodę, jest o czym opowiadać, co tam robicie w pięknym Mrągowie, w krainie Wielkich Jezior Mazurskich.
Mieliśmy akurat ładną pogodę, to korzystaliśmy z kąpieli w jeziorach, w jeziorze świetna, ciepła woda.
Mhm.
E, wieczorami ogniska, e, kąpiele nocne, no powiem ci, pozazdrościć, no.
Aha. No pięknie.
Jeszcze mieliśmy, trafiliśmy akurat, byliśmy na country, yy, nie wiem, czy kiedyś byłeś w Mrągowie na, na country, fajny festiwal, także polecam serdecznie.
Aha. Kochany, znam doskonale Mrągowo, bo ja chłopak z Mazur jestem, tak się składa.
No to, a skąd jesteś, Marcinie?
A dokładniej mówiąc, z Pisza, okolice Rucianego Nida.
A, no to rzut beretem.
No właśnie, pięknie. Ach, Boziu słodki, wiem, że nie byłem na Mazurach już kupę czasu temu. Opowiadaj w ogóle, pozmieniało się tam, pogorszyło? Jak jest ogólnie na Mazurach w chwili obecnej?
Wiesz co, powiem ci, że woda jest naprawdę czysta. W porównaniu, no kiedyś akurat pamiętam, że zawsze po countryach mieliśmy brudną wodę w jeziorach w czasie, natomiast w tej chwili jest czysta, świetna, naprawdę aż zdziwiony jestem.
Dobra. Fakt.
W tym roku w ogóle więcej turystów przyjechało do nas.
Aha.
Podejrzewam, że ze względu na sytuację, jaka panuje w, dookoła Morza Śródziemnego, także więcej podejrzewam turystów wybrało się na polskie kierunki, Mazury, morze.
Mhm. No i tak powinno być, Arturze kochany. Nie ma piękniejszych i lepszych od krainy Wielkich Jezior Mazurskich, proszę bardzo, tych lasów, powietrza polskiego, mazurskiego. Kiedy powrót na wyspy?
Wiesz co, w niedzielę wracamy. Już w niedzielę wracamy, ale przyznam, że z bólem serca.
No.
Wyjeżdżać z tych pięknych stron to naprawdę ciężko.
No nie ma, że boli, kochany, ale jak śpiewały czerwone gitary, wróćmy nad jeziora, gdzie ogniska blask, znajdziesz tam swoją przygodę, wrócisz tu za rok. Dobrze, Arturze, grasz o wycieczkę na Kanary dla całej rodzinki. Trzymam gorąco kciuki, żebyś wrócił z wakacji z Mazur i pojechał znów na wakacje, tym razem na Kanary. Co ty na to?
Byłoby super.
Byłoby super, no pewnie, że byłoby super. Okej, w takim razie możemy zaczynać?
Oczywiście.
W takim razie, kochani, przechodzimy do decydującego etapu finału słonecznego transferu Radia Star. I aby było tak jak wczoraj, kiedy to TransferGo wysłało na wakacje marzeń Klaudię i jej boyfrienda z Londynu. No, był to bardzo szczęśliwy finał, gdyż wycieczki na Wyspy Kanaryjskie panie i panowie były w trzech świnkach. Także bez względu na to, kto z państwa brałby udział we wczorajszym konkursie, we wczorajszym finale, i tak padłaby wygrana. Stuprocentowa akcja. Rzadko to się zdarza, ale wczoraj to był po prostu ten złoty strzał. Czy dzisiaj będzie tak samo? Artur, po, ustrzel tą szczęśliwą świnkę i przedłuż sobie wakacje. Który numer bierzesz? Numer jeden, numer dwa, czy też numer trzy?
Wiesz co, Marcinie, tak wydaje mi się, że wybiorę jedynkę. Co ty myślisz o tym?
<laughs> A co ja myślę? A, no, chciałbym myśleć, że tak jak wczoraj wypad na Kanary będzie we wszystkich świnkach. Ale czy to byłoby aż tak piękne i prawdziwe? Nie wiem, nie wiem, ja przytoczę może klasyk. Nie znam się, nie orientuję się, o, zarobiony jestem. Może z żoną skonsultuj.
Wiesz co, akurat żona w tej chwili zabrała naszą córeczkę i poszła do sklepu, to wiesz co, pozostanę przy jedynce.
Aha. Jedyneczka. A żona i córcia mają na imiona?
Dorota i córa Julia. A w tej chwili moja żona jeszcze jest w ciąży, także jeszcze nie wiemy płci, ale mam nadzieję, że chłopak będzie drugi.
Pozdrowienia. O! Pięknie! Za nowe stworzenie Boże w takim razie, jak ja się cieszę, no ślicznie. No trzymam kciuki, żeby się narodził Artur Junior, że tak powiem.
Dzięki serdeczne.
No dobrze. Wybrałeś świnkę numer jeden. To może otwórzmy w takim razie tradycyjnie trójkę, żeby trochę dołożyć emocji. Zgoda?
Dobrze.
Okej. Otwieramy świnkę numer trzy. Sprawdźmy zawartość trójki, której Artur nie wybrał. Otwieramy i mamy...
Artur, mam dla ciebie dobrą wiadomość. Naprawdę, do, bardzo dobrą nawet. Zestaw ręczników plażowych w trójce, twoje szanse mamy pięćdziesiąt na pięćdziesiąt w chwili obecnej.
Okej.
Jest naprawdę, naprawdę dobrze. Mm, otwórzmy dwójkę, której również nie wybrałeś. Często wysyłasz pieniążki z firmą TransferGo, szybkie i tanie przelewy międzynarodowe?
Wiesz co, regularnie, praktycznie co miesiąc.
Mhm.
No, regularnie. Do tej pory wysłałem y, przez bank. Któregoś razu bardzo dużo mnie zcharge'owali y, za, za przelew.
No.
No i tak akurat trafiła mi się reklama TransferGo. Mówię, dlaczego nie spróbować.
Mhm. I co? Zadowolony ogólnie jesteś?
No powiem ci, że bardzo jestem zadowolony.
Aha.
Tanio, szybko. Oferowali mi różne inne też firmy, ale mówię, po co zmieniać, jak, jak już mam dobrą.
To jest dokładnie tak jak w tym dowcipie, słuchaj, przychodzi facet do mechanika i chce podresować bryka. A mechanika to, panie, działa? To po co to zmieniać? Okej. Dwójka. Kochany Arturze, w dwójce mamy wypaśne Kanary, kochany.
Aha, dobra.
No, dobra, <laughs> jakie opanowanie. A, dobrze, to może otwórzmy twoją jedynkę w takim razie. Zobaczymy, co będzie, jak sądzisz?
Zobaczymy. Powiem ci, jak będą wakacje, będzie super, nie będzie wakacji, też, też będzie ekstra.
Koncertowe podejście, od razu widać, że facet jest totalnie zrelaksowany wakacjami na Mazurach. Proszę bardzo. Otwórzmy w takim razie świnkę numer jeden. A może też będą Wyspy Kanaryjskie? Zdarzają się cuda na finałach słonecznego transferu Radia Star, tak jak i wczoraj. Ale kochany, nie tym razem. Zestaw wypaśnych ręczników plażowych dla ciebie. Lubisz kąpiele? Na pewno się przydadzą.
Super, świetnie.
O, proszę.
Rewelacja.
Proszę bardzo, super, świetnie, rewelacja. No, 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 no to mi się podoba. Kochany, wzorem wczorajszego finału koniecznie namów żonę, aby podesłała zgłoszenie przez formularz na radiostar kropka net, wysłała kasiorę z TransferGo, wiecie już o co chodzi, sprawdzona firma, no i wzięła udział w zabawie yy, Słoneczny Transfer. Nóż widelec, to ona ustrzeli wypad na Kanary.
Możliwe, jasne. Jak najbardziej spróbujemy.
Próbujcie w takim razie dalej, bo to przecież nic straconego, a tymczasem y, jakieś pozdrowienia na koniec w dzisiejszym finale Słoneczny Transfer Radia Star?
Dzięki serdeczne. Chciałem pozdrowić całą moją rodzinkę, moich rodziców, którzy też mieszkają w Mrągowie, teściów, którzy mieszkają w, akurat w Derby, no i wszystkich radiosłuchaczy.
Aha.
I ciebie również, Marcinie, pozdrawiam.
O! I mi też się dostało. Bardzo ci dziękuję, Arturze kochany. Korzystajcie z ostatnich dni wakacyjnych na Mazurach. Niech wam dużo słońca świeci. No i jeszcze mocniej się wypluskajcie. Trzymajcie się bardzo dzielnie. Pozdrów żonę i dzieciaki. Cześć!
Dzięki serdeczne, do usłyszenia, pozdrawiam, hej, pa.
Jak ja kocham słuchaczy Radia Star. Są po prostu naprawdę wspaniali, cudowni. Bez względu na efekty wyboru świnek, zawsze uśmiechnięci i pozytywni. Właśnie to ma za zadanie, ta, takie ma zadanie zabawa Słoneczny Transfer w Radiu Star, żeby przynieść wam trochę więcej słońca, jeszcze więcej pozytywnych wibracji na wakacje, które przecież jeszcze trwają. Kochani, kolejny finał i kolejne emocje zabawy Słoneczny Transfer jutro o czternastej trzydzieści. Serdecznie zapraszam, zgłaszajcie się przez formularz na radiostar kropka net. Pamiętajcie również o wysłaniu dowolnej kwoty pieniążków w dowolne miejsce, nawet na wasze konto w Polsce, z kodem promocyjnym Kanary, który po drodze wpisujecie, dzięki czemu przelew jest darmowy. Marcin Słoneczko, kłaniam się bardzo nisko. Do usłyszenia w jutrzejszym finale Słonecznego Transferu Radia Star o czternastej trzydzieści.
Słoneczny Transfer. Słoneczny Transfer w Radiu Star, czyli Transfer Go wysyła na wakacje. Finały zabawy od wtorku do piątku o czternastej trzydzieści na antenie Radia Star. Sponsorem zabawy jest TransferGo. Szybkie i tanie przelewy międzynarodowe. w w w kropka transfergo kropka p l.